Cześć, witajcie, z tej strony Bronczek, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2015, a dzisiaj jest ze mną mafiasolec.
Cześć!
Cześć!
Uaa, kurde, szał!
No, także dzisiaj lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem z singla, ale jest dzisiaj ze mną już Boluś, bo właśnie dzisiaj do mnie dotarł, czyli wczoraj, bo wy to dostajecie w poniedziałek, a my nagrywamy to sobie w niedzielę, w takie piękne popołudnie, duszno jest jak cholera, ale dajemy radę.
O, powiedzcie sami, że kamerka z tej strony o wiele lepiej wygląda i ja już mówiłem Bronczkowi, żeby z tej strony nagrywał, to nie, nie, bo sy w pokoju i w ogóle no. Ale dał się namówić, posprzątał, jak widzicie sami.
Tak, szczególnie jak Bolek wszedł swoimi ciuchami i porozrzucał je po całym pokoju.
<laughs> Ale tego nie widać, także dzisiaj Bronczek, jak widzicie, zajmie się siewem kukurydzy. Ja jeszcze tej mapki nie widziałem, troszkę już tutaj przez chwilę zwiedziłem, jak szukaliśmy pola, naprawdę mapka dość fajnie wykonana.
Ale sprzęt mam, dzisiaj fajny zestaw, naprawdę.
No, tego siewnika jeszcze nie widziałem dobrze, bo ciągle, że nie bierzesz tych samych sprzętów jak na innych seriach, nie? Tak jakbyś teraz...
Ale powiem ci, wiesz co muszę zrobić? Kurwa mać.
Co?
Ale lipa.
Czemu?
Chyba muszę wystawić maszyny, żeby zapełnić siewnik.
Dlaczego? A jak tu byś podjechał, nie wiem czy nie sięgnie. Tutaj. Bo ogólnie powinien trigger jest po całości dodany, także luzik. Tutaj jeszcze nie, ale... Tyłem spróbuj cofnąć w ten.
Nie złapię.
Ciśnij F5.
No.
Pokaż, weź wyjdź z tego. Cofnij, cofnij. Nie łapię. Jest wiacie.
A gdzie on łapie?
Tam jest chyba taki pomarańczowy, widzisz?
Ty, a jakbym cofnął? Czekaj, a ja wiem jak to zrobię. A jakbym cofnął?
Jeszcze raz F5 kliknij, bo teraz ci się jeszcze takie słońce podświetla i w ogóle takie różne rzeczy.
Nie. Co?
Jeszcze raz kliknij, bo wtedy trochę FPS-y spadają, to takie coś.
No, dobra. Co? Chyba wiem jak to zrobię. Może sięgnie mi tutaj z tej strony.
Ogólnie tak, nie, dzisiaj się zabraliśmy za nagrywanie, mamy godzinkę 19:14, tak wróciliśmy, ja przyjechałem, byłem po 15, zjedliśmy sobie później, pojechaliśmy od razu po kangura, sobie apką do firmy, do Bronczka, do taty, mamy już kangura, także jeździć już możemy. Zjedliśmy sobie, no i mówimy tak, trzeba coś nagrać, później zaraz lecę coś za Dasiem jeszcze i całe szczęście, bo będziemy mieli drugi komputer, także na pewno jakieś ciekawe odcineczki, coś z tego się pojawi, bo myślę, że też jakieś filmy byśmy chcieli też nagrać takie normalne, wiecie, bo wtedy na wlanie sobie pogramy, zero lagów, zero wszystkiego, także myślę, że można to wykorzystać wreszcie.
Tak.
No i też do Bolusiowa, do innych gier będzie nam się na pewno to sporo przyda, w Rocket League'a też będziemy mogli sobie we dwóch pograć, także nie będzie żadnych takich, wiecie, że ja gram, później Bronczek, a tak to będziemy mogli normalnie grać tak jakbym był u siebie.
No.
No i tak od dzisiaj mówimy, no trzeba od razu coś nagrać, żeby nie było tego przestoju na kanale, tak jak obiecaliśmy. Ten przestój był, jak Bronczek był u mnie, troszkę żeśmy wtedy to zaniedbali, ale teraz to nadrobimy, mam nadzieję. Na pewno też jakieś vlogi będziemy chcieli, żeby na pewno pojawiały się jakieś vlogi, a jak nie farming, to jakiś vlog właśnie, a jak nie vlog, to jakiś farming. Także na pewno coś będzie się działo, chyba nie w tą stronę.
Tam miałem wjechać, tamten wjazd przecież.
Tamten wjazdek.
Bo ty właśnie które w końcu jedziesz? Nie jedziesz tego, co najpierw pokazywałeś?
Nie, tamto mi się jednak nie podoba. Tamto może pod buraki zrobię, bo takie fajne duże jest, to myślę, że pod buraki by pasowało. A dzisiaj takie dwa mniejsze pola sobie spróbujemy zasiać. Nie wiem, czy zasieję oba na odcinku, ale postaram się chociaż jedno zasiać. No i tak jak Bolek powiedział, dzisiaj taki dzień jeszcze trochę na luzie, bo Bolek przyjechał dopiero o 15 godzinie, także no... Dzisiaj taki na luziku sobie nagrywamy.
No wiecie, trochę też zmęczenie i w ogóle, dlatego też tak dzisiaj, no jedynie coś ja jeszcze z czegoś większego to chcę Bolusiowo dzisiaj nagrać. Mam nadzieję, że się uda. Ale to mówię, to jak będziemy już mieli prawdopodobnie obydwa komputery przy sobie, no i wtedy mam nadzieję, że uda nam się to wszystko szybko poogarniać, bo jak wiecie, Adam no do pracy to też nie będzie długo siedział.
No, no.
No ale miejmy nadzieję, że się uda.
Ja do szkoły.
Myślę, że do 12, no to wiesz, no żeby nagrać, to myślę, że do 12 na pewno się wyrobimy, no nie wierzę, że nie.
Do 12 musimy się wyrobić z nagraniem.
No ja se to wyrenderować mogę i wrzucić, wiesz, jak ty będziesz w szkole, także luzik. Także z tym nie będzie problemu, jak wiesz, czy z renderowaniem twoich odcinków, czy coś, także teraz będzie już lajcik.
No.
No ja już dzisiaj troszkę przejechaliśmy się znowu, pozwiedzałem, już nabrałem ochoty do robienia mapy. Naprawdę tutaj klimat jest zajebisty, myślę, że zrobimy sobie jakiegoś vloga takiego przejazdowego ogólnie, wiecie, założymy sobie jak tam kamerę czy coś i przejedziemy się po okolicy, zobaczycie, jak to wszystko fajnie wygląda, jaki tutaj jest naprawdę klimat.
Ogólnie ja mam bardzo fajny pomysł, żeby zrobić coś takiego jak wjazd na gospodarstwo na przykład.
Na co?
O kurwa.
Co to jest?
O, no, że nie, no, że na przykład, wiesz, nie, że GoPro na głowie, tylko coś takiego, że przyjeżdżamy do kogoś po prostu, tak jak wiesz, no na przykład do Bogusia, do pana Bogusia, do Mokrzyna se przyjeżdżamy i coś tam, wiesz, poopowiadać, pozwiedzać.
Siewca. Z kamerą. Żeby właśnie, trzeba zagadać z Bogusiem, żeby nas przewiózł po polach, bo naprawdę Boguś ma zajebiste pola.
No.
Chciałbym właśnie wszystkie je zobaczyć, bo, no poczekaj, na pewno, czekaj, tam to jest, jak to się to pole nazywa, tak fajnie ta nazwa tego jest, co byliśmy tam koło waszych łąk, co tam do góry też troszkę szliśmy.
<coughs>
Wiesz gdzie, nie?
Biskupowo. Biskupowo, no.
A jakoś on to fajnie nazywał, kurde, na Jastrzębi, nie na Jastrzębi, jakoś taka fajna nazwa gdzieś była, pamiętam.
Poligon? Bo jest poligon, jest Biskupowo, bo Biskupowo on ma w dzierżawie to od księży.
Nie, nie. No.
No, naprawdę, od księży, od naszego tego, od naszej parafii.
Mhm.
Nie parafii, no, diecezji, sorry, diecezji, no.
No i no.
I ma tam od księży to, wiesz, w dzierżawie, dlatego się mówi Biskupowo, a jak ty mówisz na Jastrzębie, co?
No. Nie no, taka jakoś... Kurde, fajną nazwę taką zawsze Boguś mówił, jak mówisz Boże, gdzieś tam wozili, to tak fajna nazwa tego. No ale dobra, mniejsza z tym, jak będę wiedział, to wam powiem w następnym odcinku.
No, na pewno się przejedziemy też tam do Mokrzyna.
Także na pewno do Mokrzyna, na pewno odwiedzimy Kaspra i Bartka, na pewno Karola odwiedzimy, bo mamy sianokosę u niego nagrać, także no mówię, planów mamy na razie dużo, to zależy też dużo od pogody. Od czasu myślę, że damy radę, no po szkole, no Bronczek mam nadzieję, że nie będzie aż musiał sobie tak dużo uczyć, a jak nie, to damy radę, ja go pouczę.
I na pewno Q&A będzie teraz.
No zrobimy, ale to mówię, troszkę już musimy się zaklimatyzować, ponagrywać tego, żebyśmy mieli tak, wiecie, bo z Q&A to troszkę jednak zejdzie, trzeba jedno popołudnie poświęcić, żeby to takie dość fajne coś zrobić.
No, dokładnie.
Zobaczymy, postaramy się, myślę, że nagramy nawet dwa od razu, jak będziemy mieli już wszystko rozstawione, cały sprzęt, przygotowane pytanka i wszystko, także myślę, że za jednym razem nagramy, tylko po prostu tam jeden wrzuci w jednym tygodniu, drugi wrzuci w drugim, coś takiego, albo tam.
Musimy po prostu... Teraz tak, mamy pomysł na to, tylko musimy go trochę podszlifować i tyle.
No, potrzebujemy właśnie do ciekawych tematów na pewno na taki Q&A. Trzeba będzie no zadać tych pytań, no i na pewno też trzeba będzie trochę posiedzieć, żeby poczytać to wszystko, wypisać te najważniejsze. Co tam podglądasz sąsiadkę?
Nie, sprawdzałem, czy aparat jest włączony.
A nie, ja włączałem, także no nie wiem, chyba się nie wyłączył. I... Kurde, ale się fajnie ubrudził. Ej, to nie jest z 13 siewnik?
Nie wiem.
Chyba taki był, nie? Tak mi się wydaje, że...
Był podobny, Amazon K1 się nazywał. Ale nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest ten sam.
Może i tak. Ale fajny, ja jeszcze go nie widziałem w ogóle, nie? W 15.
Znaczy ja chciałem wziąć ogólnie ten, co miałem na Boluśowie, ale stwierdziłem, że niedawno był ten siew kukurydzy na Boluśowie i tak trochę lipa by była, jakbym znowu tym samym siał, nie?
Ale no... Dlatego ci o tym powiedziałem właśnie. Widzę, że dość profesjonalnie się jeży, tutaj ładnie pozostawiane, wszystko, nie dojeżdżasz do końca, no powiem ci. Tylko że teraz ja już bym wziął, cofnął do końca, nie?
Ogólnie ktoś mi No, gdzie do końca?
No tu do końca pola i już po prostej poleciał.
Nie, ja zrobię inaczej. Ogólnie ktoś mi powiedział
No.
na odcinku, no w komentarzach, że jak się sieje kukurydzę, to się sieje najpierw poprzecznie. To jest prawda?
Czekaj, czekaj, moment. No, bo pamiętam jak nagrywałem, to najpierw poprzecznie go wzięli, no bez kitu.
Ale wtedy się po tym jeździ przecież.
No, ale z tego co no, nie wiem, bo ten, tylko mówię podczas tego, gdy nagrywałem w tym roku tego John Deere'a właśnie, to pamiętam, że on właśnie poprzeczniaki miał obsiane najpierw i dopiero później jeździł, wiesz, normalnie, nie? Także nie wiem czemu.
On siał ze ścieżkami, czy nie?
Tylko że wiesz, tak to ty se robisz A, wiem czemu. Ty se zrobisz poprzeczniak. Jak co ze ścieżkami?
Kukurydzę.
Przecież się kukurydzy nie sieje ze ścieżkami.
A, no tak, zapomniałem.
<laughs> I już wiem czemu sieją ten od razu poprzeczniaki. No bo jak zasiejesz sobie poprzeczniak, to wiesz ile masz odmierzone, a teraz jak ty byś sobie tak jak ty robisz teraz, nie? To by ci nachodziła później kukurydza. To weź sobie pomyśl to później pryskać i tym bardziej ciąć. Dlatego też się sieje wcześniej, bo ty wiesz kiedy opuścić, bo masz, wiesz, linię od poprzeczniaka, dlatego tak się sieje.
No.
Nie wiem, bo no nigdy no nie zagłębiałem się w tego, tylko mówię...
Zależy jeszcze, czy jest pole proste, czy jest takie na przykład jak ja teraz sieję, nie?
No, ale myślę, że dlatego się sieje pierwszy poprzeczniak, nie wiem, pewnie zhejtuje mnie dużo ludzi, ale no mówię, ja się na tym nie znam, tylko wypowiadam się w taki sposób, który mogę się domyślać, że dlatego tak się dzieje, nie?
Taki Bolek ma tok rozumowania.
No, bynajmniej tak mi się wydaje, dlatego się tak dzieje, no bo tak to no mówię, jakby się opuszczało tak gdzie by się chciało, a ludziom chodzi o to, żeby ta kukurydza właśnie była w rządkach, dlatego że się lepiej to później tnie i wpryska, no i w ogóle wszystko, także no myślę, że dlatego to jest.
Ogólnie ten fendt chyba nie ma brudzenia.
Nie wiem. Albo jest ustawione na bardzo długi czas, wiesz? Bo miałem.
Ten siewnik się bardzo szybko brudzi ogólnie, ale ja go już na podwórku nie myłem, tylko miałem go trochę pobrudzony, ale z tego co widzę to fendt...
No. Mhm.
Nie, ma koła przybrudzone.
Lekko. Wiesz co, ja ostatnio miałem taką maszynę, że po podczepieniu jej ona od razu się brudziła, nie? Także to wiesz, to zależy kto na jaki czas ustawi, nie? Tam nikt.
Jak w błocie na Bolusiowie.
O, ten to od razu.
Wtedy od razu łapie brud.
I... O i widzisz, i teraz kurde ciężko by było takie coś w realu dosiać.
No, dobrze, to jest farming, dobrze, tutaj nie musi być nic dokładnie. Ważne, żeby było realnie, żebym po budynkach nie jeździł.
Ja jedynie albo nie uderzał w płot, albo nie wiem gdzie. Tu chyba nie masz co uderzyć nawet. Co jeszcze? Nie no, mógłbyś uderzyć w drzewo. Ale nie no, chyba dasz sobie radę.
Nie, o, na ogół gram bardzo realnie, także...
I ja jedynie co bym chciał do 17, żeby była nowa tekstura siewu do kukurydzy, nie? Bo po prostu to mnie tak denerwuje, gdy widzimy tutaj zboże.
No.
Nawet już ta od ziemniaków, powiem wam, lekko zmodyfikowana, byłaby na pewno o wiele lepsza do kukurydzy.
Fajnie jakby były w ogóle, wiecie, no nie że płasko, tylko jakby były widać już to w 3D, nie?
A no to wiesz, nigdy tego nie zrobią, mi się wydaje. Fajnie jakby połączyli Agara, bo tak to jest tak samo jak z Fifą i Pro Evolution Soccer. Jedni wykupili licencję na to, drudzy wykupili na to. Tu mają, mogą sobie zrobić Euro, Ligę Mistrzów, tutaj mają futa, nie? I to jest takie konkurencja. Lepiej by zrobili jedną, ale porządną grę, ale tak nigdy nie jest. I tak samo jest z farmingiem czy też Agarem. Przenieśliby, wystarczy tylko fizykę przenieść. Bo fizyka w Agarze to jest po prostu bajka, moim zdaniem.
Albo Spintires.
A no, ale to już troszkę odbiega, wiesz, odbiegasz trochę od no, samą fizykę, nie?
Ale mówię o sam, wiesz, sam silnik graficzny, nie?
Wiesz, tylko ciężko by to było, no bo widzisz, no w Spintires, no to tam wjeżdżasz i jedynie to, a teraz pomyśl sobie teraz tak, oddzielna fizyka do gruberowania, oddzielna fizyka do orki, oddzielna do...
No wiadomo, no.
To na pewno by też wpłynęło na wagę gry i też na słabych komputerach by to nie pociągło, mi się wydaje. No ale dla mnie to wystarczy, żeby połączyli właśnie tego Agara i to już by było coś. To właśnie ta fizyka ziemi to by bardzo dużo dała. Mówię tak jak teraz to błoto wyszło do farminga, pamiętam, no ten mod orki już dużo dał, już wcześniejszym, już chyba w 11.
Czy no mod orki tak czy siak nie jest oryginalny, nie?
No, nie jest oryginalny i pewnie w dalszym ciągu w 17 nie będzie. Tak bynajmniej mi się zdaje, bo z tego co tam
A to jest dziwne, że oni nie robią, nie? Tego.
widziałeś nową zapowiedź, nie, to nie jest zapowiedź. Nowy odcinek od Castle and Crop, nie? Wczoraj pokazali od fizyki. Masz normalnie ludzika, chodzisz sobie jak w GTA ludzikiem, nie?
Co ty gadasz?
No, podchodzisz do drzwi, klikasz w ogóle tam wszystko, wiesz, no w środku to on się ma tak realne ruchy, żeby wejść, jak wchodzisz do ciągnika, ty musisz wszystko na myszkę robić, tak jak masz teraz, że te kółka, nie?
No. No.
Odpalasz normalnie kluczykiem ciągnik, nie ma takiego normalnego odpalania.
O kurde.
Powiem wam, że no na...
A to w ogóle wyjdzie ta gra, czy nie?
Tak, tylko w końcu jeszcze nawet piszą, że do końca tego roku ma się pojawić. Także no, niby patrzyłem na zapowiedzi różnych gier, bo wiecie, jak często wchodzi zapowiedź gry, to wtedy ona już jest tam w recenzjach, w ogóle wszędzie u różnych producentów, wiecie, mniej więcej premiera albo coś w tym stylu. A na ten rok bynajmniej Castle and Crop jest napisane, że nie, a oni pod tymi filmikami, z tego co widzę, że będzie jeszcze w 2016 roku. Także no fajnie by było, bo...
A to jest polski producent? Nie, nie.
Nie, chyba nie. Wątpię, wątpię. Ale model ciągnika oryginalny dorównuje jednym z najlepszych modeli takich wykonanych przez, wiesz, modelarzy, nie? Tak jak te jedne z lepszych co klasów powychodziły, nie? To normalnie tam jest wymodelowany taki jak oryginalny. Jest tak zrobiony.
Co ty gadasz?
W ogóle skryptowanie, tam jak oglądaliśmy ten film, to było skryptowania.
Na pewno jest, oryginalnie jest bardziej obskryptowany niż tutaj oryginalnie.
Oryginalnie to ta gra będzie, no jeżeli to tak będzie wyglądać jak jest tego, ale no to są i tak już, to nie jest gra jeszcze ukończona, a i tak ona już rewelacyjnie wygląda, więc w ogóle ta fizyka, nie, poruszania się kamery, to wszystko jest realne, że naprawdę ta gra, jeżeli farming się nie postara, moim zdaniem, mimo tego, że to wiadomo, no farming to już jest taka renoma i to jest nazwa, tak samo jak Nike, Adidas czy Puma, to moim zdaniem i tak sprzedaż, no może sprzedaż nie spadnie aż tak bardzo, bo tryb MP i w ogóle, ale na pewno dużo ludzi skusi się na Castle and Crop.
No ja na pewno będę chciał z tego, nawet nieważne ile to będzie kosztować, tam nie wiem, stówę czy dwie.
Ja też, także myślę, że każdy od nas będzie chciał tą grę przetestować, bo naprawdę, no skoro nasze kanały opierają się na rolniczych, znaczy na farmingu, głównie na rolniczych symulatorach, także myślę, że każdy taką grę będzie na pewno chciał przetestować na swoje możliwości. I myślę, że coś fajnie to będzie wyglądało, bo ja już naprawdę, no doczekać się nie mogę. Chciałbym naprawdę, myślę, że na oryginalnej mapie będzie można sobie naprawdę zajebiście pograć. No ta już mówię, to jest to, co już mówiłem kiedyś kilka razy u siebie w odcinkach, ta fizyka właśnie samego ludzika, jeszcze jakby zrobili mu, że wiecie, się męczy, spanie, jedzenie, już...
O kurde, to już w ogóle by było fajnie, nie?
No to dla mnie to by było coś fajnego, bo mówię, tu jedziesz w pole, całe dnie robisz, zero zmęczenia, nie? A tak to fajnie by było, że widzisz ten słupek gdzieś tam, że jesteś zmęczony, musisz jechać.
Taka no, by była gra, która miała w sumie więcej celów, nie?
No, myślę, że fajniejsze by było to do takiego prowadzenia realnej serii, na przykład nagrywanie tak jak ja mam na Bolusiowie, próbuję to jakoś zrobić po swojemu, ale to i tak nigdy nie będzie miało takiego, wiecie, takiego efektu, jakby mogła zrobić to sama gra.
No, no, no.
No ale ciekawe, no nic nie pozostaje, tylko czekać i...
Takie połączenie w sumie tej farminga z Simsami, nie?
No, oglądać takie kolejne, kolejne zapowiedzi, bo na pewno no chętkę robią niezłą.
Coś takiego.
Powiem wam, że jak oglądałem zapowiedzi farminga, to no wiecie, no pokazanie nowych maszyn, nowe tekstury może, ale tak to ogólnie to nic takiego ciekawego, nie? No mówię, tu dużo stawiają na to, że stawiają na nazwę, wiedzą, że ludzie będą to kupować. Ale no może nas zaskoczą, może nasz farming zaskoczy i coś ciekawego dla nas przygotują w 17.
No, by tak było, bo o to musimy.
Oby tak było. Ja mam nadzieję, że kierownica będzie chodzić w 17,
No bo w 13 Bolkowi ogólnie kierownica nie działa.
ale by była lipa, nie? Tak.
Nie no, ale no, ona jest dedykowana pod farminga 15.
Nie, no na pewno jest dedykowana na 15, no i na 17 nie wierzę, że nie, bo to by była trochę przesada wydać tyle kasy za kierownicę i nie chodziłoby to naprawdę już widzę ludzi, nie?
Chyba że do 17 będzie następna kierownica i inną będziesz musiał mieć.
Nie no, chyba bez przesady. A co mogą lepszego zrobić w tej kierownicy? Z lepszego materiału może?
No raczej nic.
Wiesz, jak ten plastik jebie?
Co ty gadasz?
Naprawdę, mama teraz codziennie jak wchodzi do czuć w ogóle tym plastikiem cały czas, nie?
Nie gadaj.
Jednak powiem ci, że kurde, no ten joystick jest fajnie zrobiony, bo tam są gumowe elementy i wszystko i nie powiem, no największa rewelacja dla mnie w tej kierownicy to jest na pewno ten joystick, nie?
Ten panel, tak?
Ten, nie, joystick sam. Panel to jest tych kilka przycisków, jednak nie pomyślałem ci, że na początku wywarło to na mnie duże wrażenie, ale jak ja sobie troszkę na tym pograłem, to powiem ci, że no nie było aż to tak świetne. Ty, mamy około 15 minut odcinka, no to jeszcze spokojnie możesz wjechać w tamto pole.
Dobra. Mam jeszcze 31 akurat wysieję do końca.
No.
W sumie ty, wiesz co, ja skoczę na tamto pole, co ja nie dokończyłem go.
No i wprawdzie nie będziesz musiał tego, może tu zostanie coś innego się jeszcze posieje.
Tylko gdzie to było? To było chyba po drugiej stronie. Dobra, już wiem.
Ale za daleko to ty nie jechałeś na gospodarstwo, także to gdzieś niedaleko. Tyle ci mogę powiedzieć.
Ale muszę się cof. Kurwa, mać, jak się rozpędziłem, ty.
Hamulowuj. No i także to leci, nie powiem, dzisiaj zajebista pogoda. Trochę duszno, trochę duszno, aż za duszno. Rano było...
No ale fajnie jakby się tak utrzymało przez cały tydzień. Przez cały...
No niby do czwartku tak ma być, później ma troszkę popadać, ale później ma być normalnie ciepło, ma być, także lepiej, no bo na pewno lepiej tak do nagrywania, nie wiem.
A skąd ty wiesz, że w czwartek ma padać?
Bo patrzyłem pogodę tutaj u was.
Patrzyłeś pogodę u nas?
No, jak byłem u ciebie w chacie, tak posprawdzałem sobie. No i twój to jest dzisiaj jeszcze swoim tatą gadałem, też mówi, że do czwartku ma być tak parno jeszcze.
No to do czwartku mamy kupę czasu jeszcze.
No, ale to mówię, tak do nagrywania tak parno nie jest za fajnie, już mówię, lepiej, żeby troszkę, wiadomo, jak popada, później od razu inne powietrze się robi, inna pogoda. Także, a no mówiłem, że daleko nie musiałeś kurczę jechać.
Tam na końcu mam nieskończone ogólnie i tutaj sobie mogę teraz...
Jestem siny, jak mnie to pogryzło, nie?
No, Bolka ogólnie w nocy pogryzły jakieś muchy, ale to nie u mnie, nie u mnie.
Meszki, meszki, meszki. U ciebie chyba nie ma takich rzeczy.
U mnie są gorsze, u mnie kurde nietoperze latają.
No, kurwa. Jakoś nie widzę. To powinno mieć takie przy... O, one na tym by siadały dobrze.
Najgorsze jest ludzie to, że ja muszę jeść do szkoły.
Ja <laughs> nie, ty... O Boże, jak dobrze, że ja nie muszę. Nie wiem, na pewno sobie... Myślę, że jak ja już się obudzę, to ja mam tak, że ciężko mi jest, więc pewnie przez ten czas, co się obudzę, tak się trochę, wiesz, po tarmoszę po tym łóżku i pewnie godzina gdzieś po 8 sobie wstanę.
Ty, w jakim łóżku?
Znaczy materacu.
Materacu jak już.
Lepiej się niż na łóżku tu śpi.
No.
I ten... I myślę, że później wstanę i się wezmę, na pewno będę, nie wiem, mam dużo pracy na jutro, bo chcę się wziąć za mapę i chcę się też wziąć za film, żeby już mieć tak zrobiony, bo nie wiem, kiedy zaczniemy z vlogami, polecimy, w ogóle wziąłem sobie troszkę tego materiału, mam nawet materiał z wiosny od siebie, także też muszę zrobić.
No Bolek ogólnie w tygodniu będzie miał dużo czasu, żeby coś sobie pokmienić.
No z mapą na pewno troszkę, zobaczymy, nie pobrałem programu właśnie, ale to pościągam z neta, tylko nie wziąłem pluginów do tego, do Blendera, bo...
A to jest do tekstur, tak?
Nie do tekstur, do modelowania i tak to wiesz, porobiłbym sobie jeszcze do tej naszej serii z Adasiem, bo tam nie, no dużo rzeczy mam zrobionych, ale jeszcze na pewno trochę pomysłów widzę, że mógłbym sobie domodelować takich dupereli, lubię jak jest dużo takich rzeczy.
Na podwórku i taki fajny klimacik, ty mówię, że teraz tym bardziej mamy tą polską... Teraz mamy tą polską serię.
Którą?
No tą z Adamem co będziemy mieli.
Aha, myślałem, że my.
Nie, nam się kończy. Znaczy to już taka trochę polska, ale...
No. No my typową nagramy jeszcze u mnie ostatni odcinek, nie?
No i u mnie też, nie, może dwa nawet.
Ale nie, mówię, że jak jesteśmy teraz u mnie w domu, to nagramy. Na tych dwóch kompach.
A, no. Ogólnie my nagramy jeszcze, mi się wydaje, że po dwa odcinki.
<clears throat> To będzie fajnie, bo ogólnie mam plan postawić tutaj takie jeszcze mniejsze biurko od mojej mamy i kompa, to w sumie jak będę miał teraz tak aparat, to będzie nas też dwóch obejmować chyba, czy nie? Albo zrobimy dwie kamerki.
Zobaczymy. No, trzeba będzie myśleć.
Bo dwie kamerki też by były spoko, nie? Jedna z tamtej strony u ciebie i jedna na mnie.
Będziemy ogarniać, zobaczymy jak to w ogóle wszystko postawimy, jak to będzie chodzić.
No bo na pewno będziemy się zamieniać, jak Bolek będzie nagrywał odcinek do siebie, to będzie grał na tym komputerze.
No nie, bo tamten komputer, wiecie, będzie tylko do tego, żebyśmy mogli sobie po prostu pograć, nie? I tyle, żebyśmy nie hamowali sobie, wiecie, gry ze sobą.
Ale będzie się fajnie grało, ja pierdzielę. Tylko szkoda, że kierownicy dwóch nie mam, nie?
Kurde, teraz tak myślę, ale nie miałbym gdzie jej spakować. No wiecie, teraz troszkę dłużej zostałem, do tego też tak, no...
Ty, a jak zrobimy z tym? <clears throat> Z mikrofonem?
No przecież jeden na spokojnie obejmie, to jest Blue Yeti.
Myślisz?
No stary, teraz jak głośniej będzie, po prostu druga osoba będzie troszkę głośniej gadać, no ale nawet jak ja pójdę sobie tutaj i będę gadał, czy będę mówił tutaj nawet, to i tak nie słyszycie, no kurde, Blue Yeti jest...
Postawimy na środku Blue Yeti i damy na full i tyle.
Blue Yeti damy tutaj? Nie, nie musimy na full, mówię ci, jak kurczę ostatnio, czekaj. A robiłem próbę mikrofonu, tata jeszcze był w pokoju i sobie siedział na tym krześle i po cichu coś gadał. Normalnie go na lajcie było słychać.
No.
Blue Yeti wtedy właśnie wyciąga takie dźwięki i je jeszcze wzmacnia bardziej, także z tym nie ma się co martwić. Tak myślę bynajmniej.
Damy radę.
Kurde, już tyle nagrywaliśmy i zobacz, jak ja teraz też daleko siedzę, a praktycznie co, tylko z drugiej strony tu usiądę.
No, ale fajnie to będzie wyglądać. Kurde, zdjęcie zrobimy na Face'a wstawimy.
No, damy radę.
No już jutro w sumie tak będziemy mieli, nie?
No, dzisiaj na Bolusiowo już tak będziemy mieli jakoś, znaczy Bolusiowo będziemy chcieli jakoś trochę szybciej. Bo monitor ty masz drugi masz.
No tamten. Ten co miałem...
Ja to nawet myślę, że jakbyś, wiesz jakby było?
Jak?
Tutaj, jakbyś ty się bardziej w lewo posunął, nie?
Ale nie mogę, bo tutaj jest szafka.
Aha, no tak, bo ty nie możesz to.
Tak bym zrobił, tak, nie? Ale nie mogę, bo tutaj mam szafkę i nie mogę się przesunąć, także musimy dostawić coś.
A jak ja bym tam poszedł?
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
No, tamtą stronę.
Jak tam? Tam są kable przecież wszystkie.
Jakoś by je przełożył. Jednostka by się, lekko byś biurko odsunął, nie?
Ale byś chciał być w drugą stronę siedzieć?
Nie, razem z tobą. Wiesz gdzie, monitor obok monitora.
No gdzie ty byś miał nogi w szafce?
Ja bym sobie dał radę. Te 15-20 minut to nic.
Byś tak siedział.
No ja bym sobie tak siedział, ale jak nie, to po prostu zrobimy naprzeciwko siebie i tyle jakoś. Ja sobie tutaj na te, albo tutaj postawię sobie monitor, tylko trochę będę zakrywał.
Nie, tak dupla właśnie, nie, tak.
No właśnie, no dlatego coś wymyślimy. Będziemy myśleć, jak będziemy mieli komputer, teraz nie ma się co zastanawiać. 34-20 minut.
No akurat, bo już mam 9% tylko mi zostało.
No.
Nawet nie dosieję tego pola.
Chociaż...
No dość szybko.
Nie dosieję, bo jeszcze poprzeczniaki mam.
O.
Nie dosieję na pewno, bo już widzę, że...
Jakbyś nie robił podwójnego poprzeczniaka, to byś dosiał.
Ale musi być podwójny.
Dobra, wiem gdzie.
Tak realnie.
Jo. Nie, przy takim? A nie, no dobra, u nas też robił podwójny, a miał szóstkę.
A to jest jaki?
Ósemka.
A. Ładny ten siewnik. Trochę za duży ciągnik do niego wziąłem, ale to... <coughs> Mniejsza o to. Ale fendzik fajny. Ogólnie teraz...
Ty, no ile ma fendt koni?
Ten?
No.
Z 200 coś?
No to...
Nie no, 300.
A.
Nie, 300 nie ma chyba, co?
No to jeżeli... No, ty czekaj, takie optymalne chyba do szóstki. To jest tam 150, 160 koni mi się wydaje, mniej więcej. No to tutaj 200, 220. No tak, no to ten ma z 260 koni gdzieś, fendt pewnie.
No mam ogólnie teraz tutaj na tej serii dwa Fendy i dwa John Deere właśnie. Tylko John Deere'a chyba tego dużego wymienia na tego, co Bolek miał na Knuston Farm ostatnio, bo jest zajebiście obskryptowany.
No. Obskryptowanie obskryptowaniem, ale jest dość ładnie wykonany. Tekstury, pierwszy John Deere, który mi się tak naprawdę fajnie spodobał, bo pobrałem tyle tych John Deere'ów na to Tuston, że masakra. Ten miał na zdjęciach piękny. A tak, tutaj błotnik inny odcień zielony, kabina inny odcień zielony, maska inny odcień zielony. Tak do dupy to wygląda. A na zdjęciach nie wiem, jak to niektórzy potrafią zrobić, że tak to wygląda idealnie.
A ja już wiem, jaki ciągnik biorę na typową.
Jaki?
John Deere'a. 6920.
69, 20.
Nie wiem, pamiętasz?
To nie jest starych, co kiedyś te pierwsze wychodziły John Deere, takie?
Słuchaj, pamiętasz, co graliśmy na No Name? Buraki kopaliśmy, co ty case'em jeździłeś i ogławiałeś.
No.
No to takie dwa John Deere tam mieliśmy do kopaczek.
No.
Tego właśnie.
A, no nie wiem, one tam jakoś nie ten. Ja zobaczę tego New Hollanda, o którym wspominałem, 50-50 chyba on jest. Taki by był to ciągnik, taki bardziej wiecie, opryski, nawozy, coś w tym stylu. Nawet go z turem znalazłem.
Jaki?
No ten New Holland 50-50 chyba.
A ja nie wiem, jaki to jest.
Ten mały. Co upaki to oglądaliśmy z prasą.
Ale on niby właśnie jest do dupy zrobiony.
Znaczy no widziałem właśnie, znaczy czytałem komentarze, ale kurczę tak to ogólnie fajnie wygląda taki średnio, no.
Ty, czaisz to, że mi wystarczy?
Co? No i ja ci mówiłem, to ty nie chciałeś mi wierzyć.
Bo to jest dobrze, że ten siewnik bierze tylko tyle, ile jest niedosiane, nie?
Serio?
No.
Ło. Ej no to widać, że bajunia zrobiony. No będziemy myśleć, kurde, zanim będzie jeszcze typowa, to wiecie ile czasu pewnie wyjdzie z 10 razy tyle maszyn, które są, bo teraz naprawdę maszyny zaczynają z tygodnia na tydzień coraz lepsze wchodzić do farminga.
No.
Co bardzo cieszy, bo będzie wreszcie na czym grać. Ładnie wyszło.
No.
Ja myślę, że nawet spoko odcinek, żeśmy się tu rozgadali, w ogóle taki luźny temat.
Bolek się rozgadał, kurde, siny jestem w ogóle.
No.
On się zawsze tak rozgaduje, także...
Kurde, tylko u siebie tak nie potrafię.
No.
Zobaczymy, czy ty się umie rozgadać.
Nie.
No, kurwa, będę się następnym razem odwrócę się dupą do góry i...
No. Także co, w tym odcinku to by było na tyle. Tak dosyć spoko wyszedł, myślę.
No.
No, spodziewajcie się dużo filmów od nas teraz przez ten czas, co Bolek u mnie będzie i...
Po dwa odcinki postaramy się, żeby były.
Tak. Tak.
Zobaczymy jak ze wrzucaniem i ze wszystkim, ale powinniśmy dać radę.
Damy radę, to nie jest to samo co u ciebie.
No, ale wiesz, to jest wrzucić 4, a wrzucić 2 to też jest inaczej.
No jo.
I wyrenderować jeszcze, no, trochę schodzi.
Także co, my się z wami żegnamy. Bardzo serdecznie was pozdrawiamy.
Ło.
I trzymajcie się, na razie. Cześć.
Cześć.